Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Neverwinter Nights 2. Tak, jesteśmy tutaj w kościele Tyra, żeby odbyć to całe czuwanie przed próbą walki. No bo Torio była cwana i widziała, że nie wygra procesu.
Za chwilę rozpoczniemy rytuał Tyra.
No i musimy odbyć rytuał, bo tak sobie żąda Tyr, bo jest Bogiem sprawiedliwości i każdy musi być sprawiedliwy. No ale w sumie nie musimy słuchać o tym rytuale. Jesteśmy gotowi.
Twoi towarzysze będą musieli cię opuścić podczas pierwszego etapu rytuału. Tak nakazuje tradycja.
<laughs> Słyszeliście, co pan powiedział, wynocha. Nie, dobrze, zostawcie mnie, bo nic mi nie będzie.
Chodź za mną.
Chwileczkę! Rytuał Tyra może poczekać. Jeszcze ja mam coś do powiedzenia.
No dobra. Powiedz, co robisz.
Co ja tu robię? Jestem tu, bo chcę zająć twoje miejsce. Ta Torio wystawiła przeciw tobie wyszkolonego w laskanie zabójcę. Co to będzie za sprawiedliwość, jeśli ta mała żmija przyjdzie i każe ci walczyć z niedźwiedziem? Pozwól mi się z nim zmierzyć. To pies niegodny ciebie. Walczy tak, jak walczą Laskańczycy. Sztyletem w plecy. Nawet zatrutym sztyletem. To znaczy, dzięki tobie wiem, że można wygrać walkę słowami. I może mi to nawet trochę otworzyło oczy. Jednak wydaje mi się, że próbowaliśmy walki na słowa, a teraz będziemy walczyć naprawdę.
Dlaczego jesteś taki zdenerwowany?
Bo to niesprawiedliwe! Oto dlaczego! Mogę walczyć dla samej walki, ale ta zbrodnia, o którą cię oskarżyli, wyrżnięcie całej wioski, tu chodzi o więcej niż o zwykłą walkę. To...
To niesprawiedliwe.
Niesprawiedliwe jak jasna cholera! Na bogów! To nie jest tylko walka, to honor i uczciwość, i życie twoje, i ludzi z Emberu, którzy zostali pomordowani. Po tym wszystkim, co spotkało ciebie i tych biednych wieśniaków, po poszukiwaniu śladów, składać ci to wszystko na barki. Na bogów! Ja chcę z nim walczyć! Pokażę mu sprawiedliwość!
Masz prawo wyboru czempiona.
Chcesz, by walczył on w twoim imieniu? Tak czy inaczej musisz odprawić rytuał Tyra. Ale kiedy Lorn pojawi się jutro na polu walki, to twój przyjaciel będzie walczyć za ciebie.
Mhm. Okej, zgodzimy się, żeby Khelgar dla nas walczył, bo skoro tak bardzo chce, to szkoda byłoby go odrzucić teraz, nie?
Dobrze, to właśnie chciałem usłyszeć. Już od czasu procesu rozmyślałem, co zrobię temu Laskańczykowi i teraz nie mogę się doczekać, żeby to zrealizować. Spotkamy się rano na polu walki i zobaczymy, jak Lorn poradzi sobie ze mną.
Odprowadzę twojego przyjaciela i wrócę. Niechaj spłynie na nas sprawiedliwość Tyra.
Mhm.
Pozostaniesz tu, dopóki nie przyjdziemy po ciebie jutro rano. Spójrz na oblicze Tyra i pozwól mu spojrzeć na siebie. Jeśli jesteś osobą prawą słowem i czynem, to nie musisz bać się jego osądu. Możesz przyjmować gości, gdyż bardzo często sprawiedliwość nie znajduje się w słowach i czynach skarżonego. Możesz usłyszeć prawdę z ust tych, którzy są blisko ciebie. Wrócimy po ciebie rankiem.
Mhm. To teraz będą do mnie przychodzić ludzie, z którymi mam dobry wpływ.
Dostatecznie tu dla ciebie spokojnie? To znaczy, skoro Khelgar już przestał gardłować, słychać go było <laughs> parę ulic stąd. Właściwie dzięki temu łatwiej było cię znaleźć. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko temu, że tak tu wchodzę i walę prosto z mostu. <laughs> Inaczej byłoby to strasznie nudno.
Nie ma sprawy. Mhm. Co masz na myśli?
Muszę przyznać, że nie spodziewałem się, że uda nam się w ten sposób zmusić Torio do działania. Próba walki to dość desperackie posunięcie, kompletnie nie w jej stylu. Dzięki temu naprawdę czuję się lepiej. A gdyby udało ci się pokonać Lorna, wpadłbym chyba w ekstazę. Wiesz, mógłbym ci pomóc.
Mhm. O, to mogę być albo do niego chamski, albo się zgodzić. Ja nie chcę się zgodzić, bo to jest nieuczciwe.
A, dopóki się mieści w zasadach pojedynku. No dobra.
Weź to, proszę. Przygotowałem ci na jutro parę mikstur, w razie gdyby Lorn użył trucizny, podstępu albo zrobił ci parę wielkich dziur w piersi. No i <laughs> nie musisz mi dziękować, to byłoby trochę krępujące. To teraz cię opuszczę, ale jeszcze jedna rzecz. Nasza przyjaciółka Torio chyba jest na krawędzi załamania. Takie rzeczy się dzieją, jak się ktoś <laughs> przywiązuje do poronionych planów. Zupełnie jak ja kiedyś. A wydaje mi się, że Torio należy do tych, którzy lubią zwyciężać. Warto o tym pomyśleć, zwłaszcza jeśli później będzie zdana na naszą łaskę. Dobranoc.
Sand jest ziomem.
Pomyślałam sobie, że wpadnę. Nie chciałam, żeby ktoś cię napadł w środku nocy. Chandra powiedziała mi, co się stało ostatnim razem. Tak więc pomyślałam sobie, że rozejrzę się po komnacie medytacji. Całkiem spory posąg, ale nie szukaj skrzynki na datki, bo jej nie ma. I no wiesz, upewnij się, że wszystko gra.
Mhm. Przyda mi się towarzystwo.
No, dzięki. Naprawdę bym chciała, ale jak tu siedzę, to wszystko zaczyna mnie swędzieć. Całkiem jakbym za długo stała obok Casavira.
Ja też jestem paladynem.
Ale <laughs> chciałam ci coś powiedzieć. No wiesz, powodzenia jutro i w ogóle, no wiesz, mogłabym sprawić, żeby sprawiedliwości stało się zadość trochę łatwiej.
Mhm. Co masz na myśli?
No cóż, trochę żrącego kwasu ze sklepu Sanda, nic mu nie mów. I tasak Lorna nie będzie już taki ostry, ani jego zbroja tak wytrzymała. Zdarza się, zmęczenie materiału i takie tam. Entropia czy jakoś, nikt nie jest winny.
Mhm. Nie, chcę walczyć uczciwie. Sorry, Neeshka, ale...
Dobra, to znaczy musiałam tylko ukraść kwas ze sklepu Sanda i uniknąć jego zabezpieczeń, ale jak go nie potrzebujesz, to go nie potrzebujesz. Ani mnie. A właśnie, muszę lecieć. Jak będą pytać o skrzynkę na datki, to powiedz, że od początku jej tu nie było, dobra?
Chyba straciłem punkty u Neeshki. Ale jestem paladynem i musi być uczciwy. O, już teraz?
Już czas. Torio i Lorn oczekują nas na polu walki. Nasher poprosił mnie, bym podkreślił, jak ważna będzie to walka. Zarówno dla ciebie, jak i dla samego Neverwinter.
To wielki honor móc oddać życie za ojczyznę.
Ciesz się tą chwilą.
Jeszcze tego życia nie oddałem.
Tajemne bractwo z Laskanu już za długo miało wolny wstęp do Neverwinter. Ta próba jest sposobem na usunięcie ich z miasta. To, co stało się w Ember, było straszliwą zbrodnią. To oni za to odpowiadają. Tego jesteśmy pewni. Walcz z Lornem, pokonaj go, a Neverwinter nie podzieli losu Ember. Nasher obiecał, że jeśli ci się powiedzie, to dostaniesz ziemię i tytuł szlachecki.
Uuu.
Żyjemy w mrocznych czasach i będzie potrzebować każdego lojalnego sojusznika.
Wezmę dwa. Mu nie muszą opowiedzieć. Nie obchodzi mnie Neverwinter, ale Ember było niewinne.
No dobrze, o więcej prosić nie mogę. Arena na ciebie czeka.
Mhm. Wszyscy oglądają. Oberlina też. Ciekawe, czy mi się w ogóle uda Khelgarem wygrać. Fajnie by było. Łatwiej byłoby mną samym wygrać. Nikt nie lubi Lorna.
Czy oskarżycielka lub jej czempion są tutaj?
Jesteśmy tu.
Czy oskarżony lub jego czempion są tutaj?
Ano, czempion jest tu! Gotów do walki.
To, co odbędzie się dziś na tym polu, rozstrzygnie sprawę oskarżenia o spalenie wioski Ember i wymordowanie jej mieszkańców. Torio Cleven, ambasadorka Laskanu, oskarżyła osobę będącą w służbie Neverwinter i wezwała do próby walki, by rozstrzygnąć sprawę. Z upoważnienia ambasadorki będzie za nią walczyć jej czempion Lorn. Odwołujemy się do Tyra, by rozstrzygnął ten spór. Niech osąd Tyra nas oświeci przez ostrza i siłę, przez równowagę i rozum.
Okej, nawet nie wiem, co może Khelgar. Może zrobić powalenie.
Tak.
A, zobaczmy. Dobrze, że mam ten krasnoludzki topór wojenny kupiłem. Rada obrażeń trochę mniej zadaje. Bo nie mam specjalizacji. Powinienem mieć specjalizację, ma przynajmniej 8. poziom.
Winiarstwo, używanie broni, powalenie. W sumie to tylko powalenie. Mogę na niego machnąć.
Ha! Do boju!
Plus 21. Dobra, powinienem trafić. No sorry, ale...
A masz! A masz! A masz!
Dobra, o nie.
A masz! A masz! A masz! A masz! A masz! No to mnie.
Dupa.
Tak.
No w sumie to on mówi trochę po angielsku.
A masz!
Okej, teraz się zszałował, więc powinienem trochę uciekać.
I'm gonna break
A, nie zadziałała pętlinoga.
your time has.
Okej, musimy próbować uciec. Niech mu jego tam.
Nie powstrzymasz mnie. Siedź
Spróbujmy go powalić.
A masz! Nie pozwolę ci przeżyć. Nie po tym, co zrobiliśmy.
Okej, teraz...
Okej. Powinienem już móc go zabić. Okej.
Sprawiedliwość została wymierzona. Osądziłem sprawę. Teraz, zgodnie z moim zamiarem, zostanie wykonany wyrok. Tajemne Bractwo Laskanu ma opuścić miasto Neverwinter w ciągu 3 dni. Na mocy dekretu królewskiego zabrania im się powracać w obręb naszych murów. Przedmioty należące do Lorna, czempiona ambasadora Laskanu, zostaną przekazane osobie, którą oskarżono. A ty, ambasadorze, będziesz teraz odpowiadać za sporo sprawek.
Ha, ha, ha.
Jeśli chodzi o osobę oskarżoną, sądzę, że potrzebujesz dobrze zasłużonego odpoczynku. Wróć proszę do zatopionego dzbana. To rozkaz twego władcy, żołnierzu Neverwinter.
O.
Wieść o rozprawie dotarła do mnie szybciej niż ty. Mądrzej byś uczyniła, nie przychodząc w ogóle.
Wybacz nam, mistrzu Gariusie. On okazał się bardziej uzdolniony, niż się spodziewaliśmy.
Oczywiście.
Ember zniszczony, czas zmarnowany na ten sąd. Zaufałem ci, Torio. Zbirów takich jak Lorn są na ulicach Laskanu setki, tysiące. Ale ty...
Mistrzu Gariusie, ten, którego szukamy, nadal ma okruchy. Są w jego posiadaniu. Wciąż możemy je zdobyć.
Torio się próbuje bronić.
Powiedz mi, co mam zrobić, a uczynię to.
Zrobić? Masz nie robić nic i nic nie mówić. Zwłaszcza naszemu sprzymierzeńcowi. Okruchy są poza moim zasięgiem. Na razie, lecz mam już prawie wszystko, czego potrzeba do rytuału. A gdy się odbędzie, nie będę już potrzebować naszego sprzymierzeńca. Nie będę potrzebować nikogo. Odejdź, Torio.
No, byłem przekonany, że on zabije Torio. 100%. O, wilk. Gdzie on jest? Nie widzę go. Zniknął. O, dwie skrzynki. O, Aldona chce coś ode mnie. Czego chce? Mhm. Kiedy to było? Czy powiedział, gdzie go znajdę? Pewnie w domu. Okej, to złożę mu wizytę. Aha, on gdzieś na zapleczu siedział.
Dar Lorda Nashera, majątek Lorna. Okej, co miał Lorn? Pas siły wzgórzowego olbrzyma i bułat Lorna. Pas siły, siła plus 3. Bułat 1, 12. Potężny plus 3, tylko dla zły. O, bardzo mi się przyda. Amulet prawdy. Okej, prawdziwe widzenie. Mhm. Ile odpędzone... Ile ulepszone odpędzanie mi daje? 9. W tej chwili już tego nie potrzebuję. Prawdziwe widzenie chyba bardziej mi się przyda. Albo niewrażliwość na magię śmierci. Tylko nie wiem, czy ktoś będzie korzystał z magii śmierci. No dobrze, że dałem Khelgarowi do drugiej próby miksturki. Dzięki temu udało mi się przeżyć. Chociaż i tak poszło mi lepiej. Zanim wpadł w szał, to mniej mi odjął. I udało mi się w miarę uciekać. Ale tak dla bezpieczeństwa dwie miksturki wypiłem. Okej. Mam kurant otwarcia i znajdowanie pułapek. Kniżki jeszcze nie potrzebuję. Ale Sanda też w tej chwili nie potrzebuję. Mam Elanee, która dosyć dobre ma czary. A Neeshka jest... Z Neeshką muszę chyba trochę punktów zdobyć. Muszę zobaczyć, czy z... O! Aha, tak, Neeshka poziom. A, zobaczmy, czy straciłem punkty z Neeshką z racji tego, że... Tak, straciłem z nią punkty z racji tego, że nie zaakceptowałem jej pomocy. Trudno.
Wszyscy za mną!
Odrobimy. Który na poziom? O, dwa poziomy ma do zdobycia. Nie żeby to cokolwiek zmieniało tutaj. Mobilność. Czyli... Co? Aha, plus 4 do...
A, tak, ona jest diabelstwem, więc ma jeden poziom mniej niż wszyscy pozostali. Diabelstwa mają zwiększenie poziomu o 1. Okej.
Tak.
Poczynek, bo widzę, że...
Tak.
Tu masz wszystkie czary? Masz.
Tak.
Okej. No dobra, to idziemy do Aldanona. Chyba nic nowego w sklepach nie będzie. Do doków. No myślałem, że to sklep. Nic tutaj nowego nie będzie w sklepach, więc mogę spokojnie iść. Czemu Chandra nie ma broni założonej?
Tak.
To jest plus 3? Plus 2. Okej, może być. Wszyscy pozostali mają.
Za mną!
Sand nie ma, ale go nie mam. Las Zmierzchu cały czas, Ember cały czas. Studnia Starej Sowy. Nie, to już to się nic nie zmieniło. Idziemy do Czarnych Stawów. Mhm. Gdzie tam mieszkał Aldanon? Tu. O, blisko. O nie, ktoś tam... O nie. O nie. Coś tam się stało. Coś tam się stało. Hełe. O nie. Nie, Kormik! Nie, ratować Kormika. Pokeball, co się tu dzieje? Okej, Kormik jest moim przyjacielem. Chcę z nim porozmawiać. Mhm. Jestem Gregory Goodman. Z kim rozmawiam? Hugh i Hewe. Hugh. Hewe i Gulver. No ja powiedziałem swoje, to pan. Mądry człowiek. Okej, co zrobić, żebyście się poddali?
Nie no, ale mogę dwóch zostawić, a przynajmniej Kornik przeżyje. Nie chcę kłamać. Dali słowo, widzicie. Okej, najpierw Kornik.
Eleme Vokreni.
Aha. Jest coś wewnątrz? Czwórka zakładników. Tuzin złodziei. Leczymy Kornika.
Miło cię widzieć.
Okej. Wy macie mi coś do powiedzenia? Ile jest w domu? 25. 15 w domu i kilku w piwnicy. A gdzie jest Aldanon? Okej. Możecie mi coś powiedzieć? Oho. Okej, czyli człowiek jest pułapkowcem. Dobra, nie mam więcej pytań. Okej, w tym miejscu skończę ten odcinek. W następnym odcinku będziemy ratować Aldanona, bo coś się najwyraźniej stało. No i może dowiemy się czegoś więcej o krukach, o okruchach srebrnych, które mamy. Wiemy, że one są częściami miecza Githyanki. Khelgar nie chce ze mną rozmawiać o Neeshce, więc na razie nic z tym nie zrobię. I w sumie nie przeszkadza mi to, jeżeli nie będzie on mnichem.
No i w sumie tyle. Jest fajnie, że jest sprawiedliwy, ale dużo więcej to się nie stanie. No i w następnym odcinku zrobimy to, co zrobimy, czyli uratujemy Aldanona i wszyscy będą szczęśliwi. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.